Dzisiaj w Ciełuszkach ważny dzień, prawda?
Bardzo ważne.
Ważne wydarzenie.
Dzisiaj odbyła się procesja taka po całej wiosce, baciuszka chodził, ludzie chodzili, nosili ikonę taką ciełuszecką, można powiedzieć, i chorągwie. I baciuszka z krzyżem chodził, modlił się koło każdego gospodarstwa. No i na koniec wioski już po prostu pomodlił się, krzyż ludzie pocałowali i porozchodzili się do domu.
Ważna tradycja, ważna i ważna i piękna bardzo, prawda?
Ba- bardzo ważna tradycja i piękna i to trzeba, i to trzeba podtrzymywać takie tradycje, żeby to nie zanikało. Trzeba tłumaczyć dla dzieci, dla wnuków. Moje dzieci to wiedzą, wnuki też już mniej więcej wiedzą, bo w tamtym roku byli, w tym roku im nie wyszło, no to zostali w domu tam u, u siebie.
I to jest piękne, że właśnie są młode pokolenia, że kolejne pokolenia tutaj przyjeżdżało.
No toż,
Rozmawiałam z panią, do której przyjechała wnuczka.
no toż właśnie o to chodzi, żeby te młode pokolenie wiedziało kiedyś, jak to gospodarzyło się i teraz jak, i, po prostu i teraz, żeby ta tradycja nie zanikała, to żeby chodzić normalnie po wiosce i taką procesją.
I mimo tego, że jest tutaj sporo turystów, sporo nowych mieszkańców, prawda, bo, bo ta wieś się zmieniła, to tradycja nadal trwa.
No tak, trochę. Tak, tutaj dużo po prostu turyści, nie turyści, po prostu powykupowali mieszkania, tam siedliska i pobudowali się niektórzy, ale tradycja ta trwa. Oni tam nie wychodzą, no bo to po prostu nie tego, nie znają tych spraw, ale myśmy ci, co mieszkańcy, yy, po prostu ci, co mieszkańcy no, miejscowości Ciełuszki, to nie tylko Ciełuszek, no w każdej wiosce jest yy, po prostu taka procesja.
Mhm.
Tylko nie dzisiaj, no dzisiaj u nas na przykład za, za dwa dni tam święto będzie, Ilia, nie Iliasza, jakieś tam inne święto będzie, to w Dawidowiczach, później tam w Socach, w Puchłach i tak dalej.
W różnych terminach, prawda? Ale są tutaj też katolicy, nie tylko prawosławni, prawda?
Są katolicy też. I katolicy wychodzą, czasami wystawiają stół i modlą się.
Ten stół jest ważny.
No ważny stół, no bo każdy wyciągnie stół, chleb musi być, sól musi być, woda święcona i on pomodli się, później poświęci chlebek, poświęci, sól poświęci i całe obejście tak poświęci trochę.